Witam serdecznie na kanale Scrap and Decu Crafts. Dzisiaj filmik o wytłaczarce do etykiet, do napisów. I mamy tutaj dwa sprzęty. Jeden to jest starszy sprzęt kupiony w Action. Teraz jest nowa etykieciarka w Action, która jest dostępna. Jest dość niedroga, ale zdecydowałam się już jej nie kupować, dlatego że jedną z Action już mam. I przyznam, że jestem z niej no, dosyć średnio zadowolona. Nie do końca mi się podoba. Tak ona wyglądała. To są te aktualne już wkłady do etykieciarki z Action. Natomiast, tak jak mówię, sam sprzęt teraz jest bardzo podobny do Dymo, jest bardziej zabudowany i być może lepszy od, od tej, ale już postanowiłam po moim trochę zrażeniu się etykieciarką z Action nie kupować tam kolejnego tego sprzętu, tylko po prostu kupić już no, bardziej oryginalny. No i e, cóż można powiedzieć, e, jak użytkowałam tą etykieciarkę z Action, e, zaraz Wam tu zresztą zrobię jakiś napis, na przykład, no nie wiem, sto lat, e, to co mnie uderzyło, to jest to, że czasami e, przeskakiwały e, odstępy między literami. Czyli no, ustawiamy sobie na przykład literkę S, wytłaczam sobie S, ustawiam S, T, O, gdzie tu jest O, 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 O. Chodzi też dosyć ciężko. Tak, i tutaj przerwa. Przerwa to w ogóle się odbija w ten sposób, że ja po prostu wyciągałam sobie, <laughs> że tak powiem, na oko. I gdzieś tam po prostu, no tutaj już nie ustawiam perfekcyjnie, bo bardziej mi chodzi o samo wytłoczenie. Ok, i sobie wysuwam. Są tu teoretycznie opcje do odrywania i tak dalej, ale powiem Wam szczerze, że one mi średnio chodziły. Hmm, tutaj ta przerwa do nożyczek odbijała się od razu za bardzo, za blisko, więc sobie po prostu sztucznie to wyciągałam. I teraz, jak widzicie, tak, tak wygląda ten napis Action. Tak się odbił. Odbił się dosyć dobrze. Tu minimalnie tylko widać, zobaczę jak to Wy widzicie. Tu minimalnie tylko widać, że jest odstęp większy między literką S i T. Lat wyszło całkiem przyzwoicie. Jeżeli ktoś w ogóle nie wie, jak to działa, no to ten napis mogę sobie teraz oczywiście przyciąć. To jest taka jakby folia.
I tutaj po odklejeniu tej warstwy zabezpieczającej ten napis można przykleić do jakiejś kartki, tak? Także zobaczcie, to się przykleja. I mogę sobie przykleić do jakiejś kartki stworzonej. No ja sobie przykleję może o, gdzieś tutaj mam element wycięty. Tak, tak on wygląda. Tak, w ten sposób. E, to jest natomiast etykieciarka Dymo, którą dopiero co zakupiłam. E, po pierwsze, y, różnica, no kosztu, tak? Ta kosztowała mnie tam, nie wiem, dosłownie jakieś kilka złotych. Za Dymo zapłaciłam pięćdziesiąt, więc różnica w cenie jest dosyć duża. E, dużo lepiej się przekręca. Zobaczcie, e, jeżeli chodzi o napis, sobie wytniemy to samo, wytłoczymy to samo. Pierwsze, jak widzicie, nie wysuwam już tej taśmy tutaj na siłę. Literki są większe, bardziej czytelne. Przekręcanie jest, no, jakby to powiedzieć, dużo bardziej komfortowe. Tu mam też spację. Gdzie jest ta moja spacja? Zrobimy sobie podwójną. I dalej L, A, T. Teraz zobaczymy sobie jakość tego odbicia. Co prawda mamy inny kolor taśmy, ale myślę, że to nie miałam dwóch czarnych, a to już mi się nie chciało, wybaczcie, zmieniać. I tu mamy też nożyczki, jak widzicie, oprócz spacji. I zobaczymy jak tutaj. Zobaczcie, pięknie, równiutko, nie tak wyrwane. Napis generalnie odbity, bym powiedziała, chyba porównywalnie. On będzie tu lepiej trochę widoczny na czarnym tle, no bo wiadomo. Też te literki są jakby, mam wrażenie, troszkę większe. Już Wam tu pokazuję. Widzicie? Także jeżeli chodzi o jakość odbicia, myślę, że jest to dość porównywalne. Natomiast jeżeli chodzi, tu jeszcze nakleję, może będzie lepiej widoczne. Natomiast jeżeli chodzi o komfort y, pracy, no to zdecydowanie bardziej mi odpowiada ten tutaj komfort pracy z Dymo.
Tutaj sobie o, nakleimy i popatrzcie. Te są bardziej rozstrzelone. To tutaj chyba źle przycisnęłam to A, e, bo reszta jest, zobaczcie, dobrze odbita. Tu jest większa przerwa, te są bardziej zbite, skondensowane napisy. Automatycznie też się te wydają większe, a te mniejsze, aczkolwiek sama wielkość taśmy i chyba liter jest bardzo podobna. Po prostu zostaje samo rozstrzelenie tego druku. Do czego ja w ogóle używam etykieciarki? E, używałam, słuchajcie, do robienia napisów, e, szczególnie w A T C, e, dlatego że tam e, nieraz napisy, które są gotowe w zestawach, mi nie pasowały, a sama konwencja tych właśnie takich wytłoczonych z etykieciarki wydaje mi się, że pasuje bardzo fajnie do, e, do A T C. Ja robiłam na zlot, nie wiem, czy mam to gdzieś pod ręką, ja robiłam na zlot, słuchajcie, w Poznaniu rok temu i właśnie tam umieszczałam takie napisy z etykieciarki. Zaraz Wam poszukam. O, już znalazłam. E, zobaczcie, tu mam właśnie napis Craft Party i tu widzicie nawet na tym, bo już tyle razy mi się ten napis skopał, e, to robiłam właśnie tym actionowym, że tutaj już po prostu <laughs> byłam bez sił i tutaj na te przerwy nie mogłam nic poradzić. Po prostu, że on tak słabo mi przesuwał, em, tą taśmę i po prostu już tak zostawiłam. E, pamiętam, że podejść do tworzenia tych napisów miałam dużo, a przy dużej ilości to robi różnicę, tu już nie wyciągam z folii. Zobaczcie, tutaj mam znowu dużą przerwę, tu mam brak przerwy, tu znowu są nałożone te litery. Także jeżeli miałam, e, wypomnieć jakąś wadę actionowej maszynki, to poza designem, no, który pozostawia wiele do życzenia, bo jednak ten wygląd wygląda trochę jak, e, przedpotopowy statek kosmiczny, e, to oprócz tego no, ta zmienna, e, ten zmienny odstęp między literami, który jest nie do przewidzenia, to były takie powody, dla których właśnie szukałam innego rozwiązania. Mam nadzieję, że teraz, mając trochę wygodniejsze urządzenie, mm, będę częściej korzystała z etykieciarki. Także zobaczcie, śledźcie moje prace, czy tak jest rzeczywiście, czy jest to gadżet, który gdzieś wylądował na półce. No i tym sprzętem chciałam otworzyć, e, trochę inną serię. E, powiem Wam, że chciałabym właśnie robić takie przeglądy narzędzi, które posiadam, ponieważ uzbierało mi się ich trochę i myślę, że w najbliższym czasie przyjrzymy się na narzędziu, które jest Fuse Tool. Pokażę Wam, do czego ja je używam, e, i w ogóle mam nadzieję, że się zastanowicie, czy jest Wam potrzebne, czy być może jest to zbędny gadżet. No więc to tyle na dziś. Dzisiaj się żegnam z etykiecierkami i do zobaczenia w kolejnym odcinku tej serii.